Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z... Se... Naprawdę. Naprawdę. Z serii... Yy, zaraz wam powiem jakiej. Swimming Island. Yy, Przeczytam wam teraz zasady. Zasady są takie. Pierwsza. Nie graj na kreatywie. Druga. Nie graj na modach oprócz modów graficznych i mo'creatures. Nie mam mo'creatures. Mam inne mody, ale... Dobra, nieważne. Trze trzecie. Poziom trudności na normal. Chyba mam na normal. Nie oddalaj się daleko od wyspy. Dobra. Możesz zbierać surowce z dna oceanu. Przestrzegaj zasad. Dobra. Mamy też y, dwadzieścia siedem zadań. Pierwsze, zbuduj domek z byle czego. Zaraz możemy od razu na normalny, normalny. No więc okej. Zbuduj domek z byle czego. Ciekawe, czy możemy się tak wkopać. A, tu jest. Jest wilczek. Dobra. Dopiero co zacząłem grać na tej mapce. Widziałem ją tylko na zdjęciach. Aha, i tu jest lawa. Są owce. Są muchomory. Jest skrzynka. Dobra, lecimy do skrzynki. Otóż zadanie i zasady. Rules and track po angielsku. Zasady. Processing. Dobra. Zasady. To wam czytałem. Tu macie zadania. Zabij villagera. Znajdę. No, tu macie takie. Tu jest po angielsku, tak. A to? Aha, dobra. To sobie zabierzemy. Zetniemy sobie drzewko. I zaczniemy powoli grać. Jeszcze na zdjęciach widziałem coś, tylko zaraz wam pokażę to, jak zetnę drzewo. Przepraszam. No właśnie. To i to. Zbuduj domek z byle czego. Dobra, nakupimy trochę dirta. <laughs> Drewno mogę wykorzystać do lepszych celów.
Odsuń się. Dobra. Jeszcze trochę. Dobra. Dupniemy sobie domek. Gdzie? Tu sobie taki dupniemy. O. Jest chatka puchatka. No, jeszcze jeden. Okej. O, fajnie. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. O fuck. <laughs> Dobra. Chyba generator. To jest lawa, no. What? Dobra. Mhm, dobra, tu sobie to wrzucimy wszystko. To, to jest niepotrzebne. E, tak. O nie. Najpierw to. Teraz. Tu sobie wykopiemy, tylko żeby nam lawa tutaj nie wyskoczyła. Nie wyskoczy, okej. Dobra. O, żelazo, fajnie. Spoko. Wszędzie jest lawa. Nie spodziewałem się tego. Pierwszy raz tutaj gramy. Żelazo sobie wykopiemy.
Naprawdę. Naprawdę. Co jest no po prostu przegięcie. Gdzieś nie bolało nic. Dobra. Tu gdzieś szło? Czy co? Takie było po prostu tak dla zmyły. To ty pod tym nie stać. Tu na pewno będzie lawa. Tak jak mówiłem. Okej. Spoczko. Zrobimy sobie piecyk. Czy ja słyszałem, że tu coś otwiera drzwi? Musiał być gdzieś pod ziemią. Naprawdę słyszałem, jakby coś otwierało drzwi. To musi być w tej skale. Coś, co otwierało drzwi. No, mi się nie wydawało, na pewno, jestem pewny. Że mi się nie wydawało, że coś otwierało drzwi. Jestem tego pewny i w głębi duszy o tym wiem. Która się przepala. Ja pójdę zobaczyć, czy są sadzonki. Jedna, druga. O, cztery. Widzicie to? Coś tam jest. Ja przed odcinkiem nic nie sprawdzałem nawet. Nie wiem, co gdzie jest, ani nic. Także na mnie nic tam nie miejcie, bo ja nic nie robiłem przed filmikiem. Dobra.
Czy tak pełno dirta tutaj jest? Tutaj gdzieś na pewno zaraz woda. Dobra, nagrywamy dalej. Tutaj skończyliśmy. Najpierw to sobie torcze zrobię. To przypaliło się, po co mi to może być? Nie, na razie sobie schowam do skrzynki. Do skrzynka. Mhm. Teraz znowu tu słyszę, jakby coś otwierało drzwi. No fuel mi to wkurza. Tu na pewno coś. Jestem tego pewny. Co tutaj coś? Tylko co to jest? Y, już się y, domyślam. Cześć. Mały. Pozwolisz, że tutaj wejdę do ciebie? Przy okazji zbiorę sobie trochę drewna. Cześć, co tam masz w skrzynce? O, fajnie. Żelazny set. Mogę sobie butki zrobić. No darmo na pewno te drzwi nie są. Coś tu musi być. Bo tu nic nie ma. <laughs> Ja go tu chcę zamknąć, żeby nie wyszedł jeszcze. Mm, nie mam X-raya. Szkoda trochę. <laughs> Hmm.
Spoko. Złoto. O, lazuryt. Spoczko. Więcej lazurytu i więcej złota. Tak, o to chodzi. To może być też pułapka. Tu na razie nie ma pułapki. Okej. Możemy kopać dalej. Nie wiem, gdzie się dokopię, ale może się gdzieś dokopię. I tak jest noc, to nie mam, i tak nie będę miał co robić. Więc to będzie taka, taka, taka seria. Taka seria. <laughs> Taka seria, spoko. Ale jestem śmieszny. Taka seria to będzie. Ja jestem też wyjebany taki, że... I to było to świecące. Aha, tutaj to jest skrzynka. Nie wiem, czy ryzykować. Najpierw tak bym, bym sobie odłożył itemy, bo mam dosyć takie wyjebane. <laughs> Wyjebane itemy mam. Ja sobie je odłożę i skaczę po tą skrzynkę. Nie wiem, co w niej jest. Śniegi to dobra. Tam jest jeszcze zadanie zrób bałwana. No dobra, łatwo było, już jestem. Dobra, biorę itemy. Wracam do góry. O, wiem, nożyczki zrobię. Nożyczki. O, trzydzieści tak. Tu, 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 tu. Odsuń dupę, bo ja ciebie nie wypuszczę. Jak tu będzie lawa? To tu nie będzie lawy, dobra. O, już pająka słyszę.
Dwa jabłuszka. Dobra. Tu mogę już zadanie wykreślić. Zbuduj domek z byle czego. Dobra, wykreślone. Zasadź dziesięć drzew. Nie mam dziesięciu drzew jeszcze. Chyba mam pięć dopiero. Znaczy zasadzłem tam cztery. Jeszcze jedno tam urosło. Tam było urośnięte już. Dobra, sprawdzę, ile się nagrywa. Aha, dobra. Będzie sześć, szesnaście minut. A tu już będę kończył w sumie. Tak, z taką piękną dziurą. Yy, trzymajcie się. Mam nadzieję, że się podobało. Więc na razie, trzymajcie się. Cześć.